Od dzisiejszego odcinka moje metalowe dildo będzie miało głowę. Będzie z kim pogadać. Trochę zwlekałem z nagraniem dzisiejszego odcinka, ale jest to spowodowane małymi problemami technicznymi oraz brakiem inspiracji, a także lenistwem autora. W tym odcinku miałem się zająć filmem Annabelle bądź Piła cztery. Ale opatrzność skierowała mój wzrok na półkę z książkami, gdzie o dziwo znalazłem materiał na odcinek. W dzisiejszym odcinku Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga. Insygnia Śmierci to, jak wiadomo, ostatnia część przygód y, młodego czarodzieja. Muszę też przyznać, że jestem y, dość wielkim fanem Harry'ego Pottera, y, całej sagi, ponieważ przeczytałem oraz oglądałem wszystkie części. Będę tu się jakoś zagłębiał y, we wszystkie szczegóły y, pierwszej, drugiej, trzeciej i ogólnie wszystkich części y, Harry'ego Pottera, y, ponieważ trochę by to zajęło, a wiem, że dużo z Was, na pewno większość, zna i książkę, i, a tym bardziej film. Jakoś y, nigdy za bardzo nie wierzyłem w filmowe odpowiedniki książek, ale w przypadku Harry'ego Pottera film jest naprawdę ciekawy i też bardzo cieszy fakt, że to nie jest nędzna podróba y, książki. Jak wiadomo, książkę napisała pani y, Rowling, a filmowym odpowiednikiem zajął się pan David Yates. Pisanie książek Rowling zajęło jedenaście lat, a zrobienie wszystkich części filmu dziesięć. No i przez te dziesięć lat wychodziły raz lepsze, raz gorsze części. No ale tak czy siak, bez względu na to, z niecierpliwością czekało się na kolejną część. Bo Harry Potter po prostu ma coś takiego w sobie, że aż chce się go oglądać. I to nawet po kilka razy. Albo kilkadziesiąt. Ale w dzisiejszym odcinku chciałem się zająć ostatnią częścią, która rozpoczyna się od tego, jak Lord Voldemort znajduje czarną różdżkę.
I jak wiadomo, Harry musi znaleźć resztę Horcruxów i zabić Czarnego Pana. Mocną stroną tego filmu, tak jak w filmach fantasy bywa, są efekty specjalne oraz muzyka.
Co to jest, Gryfku? Gryfku!
Ale i tak najbardziej chylę czoła za animację, ponieważ niełatwo jest tak bardzo realistycznie zrobić choćby smoka.
I co teraz?
Redukto!
Trzymać się! Genialnie! Po prostu genialnie!
Tu przyznam rację Ronowi, faktycznie genialnie. Wiem, że też jest to pewnie spowodowane tym, że w Insygnii Śmierci mogli więcej zainwestować, ponieważ na poprzednich częściach zarobili już dość sporą fortunę. No ale tak czy siak musieli się przy tym nieźle napracować. A jeśli chodzi o efekty, to tak totalnie zajebiście została zrobiona bitwa o Hogwart.
Za mną!
I jeszcze ta muzyka. A teraz coś, o co powstawały wielkie kłótnie na różnych forach internetowych, czyli śmierć Severusa Snape'a.
Byłeś dobrym i wiernym sługą, Severusie. Lecz tylko ja mogę żyć do końca świata.
Mój panie.
Nagini. Zabij!
W książce ta śmierć wyglądała zupełnie inaczej. Otóż świetlista kula, w której spoczywał wąż, potoczyła się w powietrzu i Snape zdążył tylko krzyknąć, zanim kula wchłonęła jego głowę i ramiona, a Voldemort powiedział językiem wężów: zabij. No i dalej już czytać nie muszę. Jest dużo takich scenek w filmie, które wyglądają zupełnie inaczej niż w książce i nie mówię, że to jest zły pomysł, jest to nawet bardzo dobry pomysł, bo miło jest oglądać na ekranie coś innego niż przeczytaliśmy w książce, prawda? A przynajmniej widać, że nie jest to jakaś tam nędzna kopia książki. I na przykład inaczej niż w książce wygląda scena zmartwychwstania Harry'ego.
Dla wszystkich! To jeszcze nie koniec! Konfringo!
No i fajno, mnie się ino podoba.
No i powiem, że nie żałuję, że oglądałem ten film po raz tysięczny. Jest to po prostu bardzo dobry film, który warto oglądać od początku do końca niezliczoną ilość razy. Wliczając w to pierwszą, drugą, trzecią i ogólnie wszystkie części. A dla tych, który, którzy jeszcze nie przeczytali książki, a jest ich zapewne niewielu, polecam przeczytanie paru części. Wiem, że przeczytanie takiej ilości stron wymaga dużej cierpliwości, wiele czasu, ale naprawdę warto. Jest też wiele pytań na forach internetowych, kto żałuje śmierci Severusa Snape'a. Ja na przykład żałuję, bo bądź co bądź był on po stronie dobra. Chociaż nie było tego za bardzo widać, ale jednak był. Był też bardzo barwną postacią, pomimo swojej czarnej szaty. Tych, którzy nie wiedzą, był on po prostu szpiegiem Albusa Dumbledora u Śmierciożerców, a po tym jak Voldemort zabił mamę Harry'ego, to Snape odwrócił się od Śmierciożerców i przestał nim być. Później był szpiegiem i wrócił tak jakby do Śmierciożerców. I, a Albusa Dumbledora zabił dla, dlatego, bo on go o to prosił. Cała ta sprawa wyjaśnia się stopniowo w filmach, a jeśli zgrzeszyłeś i nie, lub zgrzeszyłaś i nie oglądałeś bądź nie oglądałaś e, w żadnej części Harry'ego, to oglądnij, bo warto. Dzisiaj na kanale U R S A pojawił się filmik. Gdzieś tutaj powinien wyskoczyć link do tego filmiku, w którym razem z kolegami żarł sobie pizzę, ale nie taką zwykłą pizzę, mianowicie hardkorową pizzę. Zapraszam, klikajcie, obejrzyjcie, lajkujcie i tak dalej, co chcecie. W związku z tym, iż nadchodzi wielkimi krokami magiczny czas Bożego Narodzenia, już niedługo będzie miało miejsce odcinek specjalny świąteczny, w którym chciałbym polecić parę dobrych filmów dla całej rodziny na święta. Także zapraszam, w tym, na, w tym odcinku to by było na tyle. Do następnego.